Ustawienie siłownika w grupie pompowej Sztos Technixa. E, wypustki na dziewięćdziesiąt. E, żeby sprawdzić poprawność ustawienia trzpienia, zdejmujemy zakrywkę. Wykręcamy śrubokrętem krzyżakowym śrubkę. Zdejmujemy nakładkę. E, wypustka ta, która jest tutaj, e, musi być poziomo do dołu. Zakładamy delikatnie nakładkę. Zakładamy z powrotem siłownik. Przykręcamy. Tak z czuciem nie za mocno. No i teraz zakładamy e, nakrętkę. E, przy takim układzie, jeżeli byśmy sobie zobaczyli tutaj e, w środku w zaworze trójdrogowym mamy mieszacz zamknięte, czyli pompa obiegowa ciągnie nam, e, pompa obiegowa ciągnie nam w tą stronę. Jeżeli chcemy, że tak powiem, e, sprawdzić poprawność działania, bierzemy płaski śrubokręt, przekręcamy na manual. Tutaj mamy pokrętełko od spodu. Kręcimy, e, kręcimy w tą stronę. E, przekręca nam się aż do zera i wtedy tutaj siłownik nam się otwiera, na, na, ciągnie nam ze źródła, a zamyka się przepływ. I tu w tym momencie, jeżeli jest na zero, e, wtedy mamy ustawiony sto procent wypływu ze źródła ciepła. Żeby przejść w automat, przekręcamy z powrotem w tą stronę.